Hola amigos, dzisiaj przygotujemy pyszne, chrupiące taquitos. Będzie to street food prosto z Meksyku. Oglądaj dalej. Taquitos, meksykański klasyk street foodowy, będzie chrupiąco, będzie ostro. Zaczynamy. Na początku bierzemy sobie tortilkę i musimy ją przygotować w ten sposób, żeby nam wyszły później ładne ruloniki, czyli kroimy sobie boki, odcinamy. Tych kawałeczków oczywiście nie wyrzucamy, możesz je wykorzystać do meksykańskiego śniadania, które nazywa się chilaquiles i znajdziesz je u mnie na kanale. Kroimy sobie chipotle, czyli wędzoną papryczkę jalapeno. Musisz ją po prostu posiekać. Jeśli nie dostaniesz, no to postaraj się o świeżą, czyli tą taką zieloną. Też będzie fajnie pasowała tutaj do środka, a jakbyś tego nie dostał, no to po prostu zwykłe chili. Kroimy sobie drobno szczypiorek, po prostu go posiekaj. Tutaj mamy, zobacz, szarpanego kurczaka z udek, czyli po prostu udka z kurczaka, posól, popieprz, wstaw do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni i myślę jakieś czterdzieści minut, znowu w zależności od tego, jak dużo będziesz miał te uda. Ważne jest to, żeby było po prostu mięciutkie, żebyś mógł później właśnie tak go sobie przygotować, żeby był taki szarpany. Kurczaka przerzucamy sobie do miski. Ja dzisiaj używam cheddara, mam tutaj cheddar, który jest starty, ale możesz też użyć na przykład serka Philadelphia, też będzie fajnie tutaj pasował, będzie wtedy taki kremowy, ale cheddarek ma trochę więcej aromatów, więcej umami, więc dzisiaj do mojego przepisu leci cheddar. Dorzucamy sobie teraz posiekane chipotle oraz szczypiorek i mieszamy sobie całość, tak żeby składniki się porządnie połączyły. I już czuję, jakie będzie to świetne. Tutaj będzie ciągnący cheddar, pyszny, wyraźny w smaku, do tego smak pieczonego kurczaka, no i wędzone chipotle. Mm, szykujcie się na pyszne doznania kulinarne. Tylko na moim kanale. Tortilkę wcześniej dajemy na patelnię tak, żeby zmiękła. Hop. O, widzisz, i ona już się robi taka, uu, fajniej nam się będzie to prościej po prostu zawijało. Dosłownie chwila z jednej, z drugiej strony i już możemy przekładać na deskę. Hyc. Dajemy sobie farszyk. Na początek ma być na bogato. Hop. No i teraz zawijamy. Pierwszy moment robisz taki, żeby sobie docisnąć dokładnie ten farsz, żeby trzymał nam się ładny kształt. No i zawijamy całość w taki rulonik. Hyc i gotowe. Smarujemy sobie olejem, ale pamiętaj, to nie ma pływać w oleju. Spód naczynka też przesmaruj lekko olejem, tak żeby się schrupiły fajnie od spodu. I przekładamy sobie do foremki. Cyk i cyk. Ja dziś wybrałem taką formę, że będę to zapiekał, ale możesz równie dobrze rozgrzać tłuszcz na patelni i usmażyć to z jednej i z drugiej strony. Ważne jest to, żeby wtedy przebić sobie wykałaczką, żeby ci się po prostu nie rozwinęły. Ja tutaj robię to dzisiaj w piekarniku, bo cała ekipa później idzie do kina, więc nie będziemy tutaj smażyć, żeby później się na nas krzywo nie patrzyli w kinie. Piekarnik dwieście dwadzieścia stopni, najlepiej z funkcją grilla, tak żeby pięknie nam się zapiekło. No i trzymasz do momentu, aż będzie Pięknie schrupiona tortilka, taka, że będziesz ją chciał już po prostu zjeść. To wtedy wyjmuj i szan. Do taquitos przygotowujemy sobie prostą salsę. Będzie to pomidor brany ze skóry, pokrojony w drobną kostkę, do tego awokado, odrobina kolendry, oliwy, sok z limonki, posiekane chili, wszystko mieszasz i będzie pysznie. Kroimy sobie chili. Dorzucamy chili. Doprawiamy oczywiście odrobiną pieprzu, soli, sok z limonki, kolendra jest już w środku. Mieszamy całość i wyciągamy sobie pysznie rumiane taquitos i wydajemy na talerz. Mmm, ale to aromatycznie pachnie. Kilka listków szpinaku i drobno siekam w paseczki. Możesz tu dać też sałatę lodową albo po prostu ominąć. Posypujemy sobie na górę. Pyk, do tego salsa leci na taquitos i już można pałaszować. I do tego jeszcze kwaśna śmietanka. Jak smakuje? Mm. Mm. To jest to, co teraz chcesz przygotować. Składniki masz na dole w opisie. Leć do sklepu, przygotuj sobie takie taquitos. Zawsze pamiętaj, możesz je wziąć ze sobą na wycieczkę, do szkoły, gdziekolwiek chcesz i mieć pyszne rzeczy zawsze pod ręką. Jeśli podobał Ci się odcinek, kliknij lajka, zostaw suba i dzwoneczek klikaj, bo co tydzień pojawiają się tu pyszne przepisy. Tymczasem do zobaczenia do następnego przepisu. Trzymaj się, cześć! Inny meksykański przepis. Kliknij obok.